Jedziecie do kogo?
Ja jadę do Magdy Łabieniec.
Chyba w, w przyszłym roku do Polski gdzieś pojadę. Teraz mam dwa obozy do trzech. Ale w przyszłym roku może pojadę do Polski. No, z Magdą się fajnie pracuje, nie powiem.
Tak.
Dopiero po tym ostatnim tym
Dobrze, go! Go, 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 go! Go! O matko, za blisko miałam.
u was to czy to było.
Zapraszam na start kolejnego zawodnika.
Szybciej, Ania!
Zapraszam Zoję. Potem
O, go wypchała.
O, o!
Heidi, Atos i Dini.
Biegnij, biegnij!
Dziękuję bardzo.
Kurde, ostatnie tyczki.
O, jeszcze tyczkę zrzuciłam. Góra, góra, góra! Zona! Zona! Go! Hop, tr, tr. Go, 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 go! Hop, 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 hop! Hop, hop, hop! Fig! Hop, hop! Figo, fig! Figo, figo! Góra, góra, góra! Zona! Zona!
Dziękuję bardzo.